Jakie są najpopularniejsze modele biznesowe? Przyjrzymy się popularnym modelom biznesowym, które mogą zrewolucjonizować Twój sposób zarabiania. Oto 5 modeli, które warto poznać i wdrożyć. Przygotuj się na praktyczne wskazówki i inspiracje. Dropshipping. Dropshipping to model, w którym prowadzisz sklep online bez posiadania fizycznych zapasów. Wszystkie zamówienia są realizowane przez dostawców, a Ty zajmujesz się marketingiem i sprzedażą. Zalety to niskie koszty początkowe, brak konieczności zarządzania zapasami, elastyczność lokalizacji. SMMA, czyli Social Media Marketing Agency. SMMA to agencja zajmująca się zarządzaniem kontami mediów społecznościowych i kampaniami reklamowymi dla firm. Pomagasz klientom zwiększać ich obecność online i przyciągać nowych klientów. Zalety to wysokie zarobki przy niskich kosztach początkowych, duże zapotrzebowanie na usługi marketingowe, możliwość pracy zdalnej. Freelancing. Freelancing to model, w którym oferujesz swoje umiejętności, takie jak montaż wideo czy grafika, klientom na całym świecie. Pracujesz na zlecenia, które zdobywasz przez platformy freelancingowe. Zalety to niezależność i elastyczność, możliwość pracy z różnorodnymi projektami, potencjał wysokich zarobków. Consulting. Consulting to doradztwo biznesowe, w którym oferujesz swoją wiedzę i doświadczenie firmom, pomagając im w rozwiązywaniu problemów i optymalizacji procesów. Możesz specjalizować się w różnych dziedzinach, takich jak zarządzanie, finanse, IT czy marketing. Zalety: wysokie stawki za godzinę pracy, możliwość pracy z różnymi firmami i branżami, budowanie sieci kontaktów biznesowych. Kursy online. Tworzenie i sprzedaż kursów online to model biznesowy, w którym dzielisz się swoją wiedzą i umiejętnościami z szeroką publicznością. Możesz tworzyć kursy na temat dowolnej dziedziny, od programowania po zdrowy styl życia. Zalety to możliwość pasywnego dochodu, skalowalność i globalny zasięg, niskie koszty produkcji i dystrybucji. Podsumowanie. Każdy z tych modeli ma swoje unikalne zalety i może być dopasowany do Twojego stylu życia oraz umiejętności. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i odkryć, który model najlepiej do Ciebie pasuje.
Zacznij teraz, nie czekaj na przyszłość, tylko ją zbuduj. A jeśli interesują Cię finanse, inwestowanie bądź biznes, to jak najszybciej dołącz do naszego Discorda, gdzie czeka na Ciebie grupa młodych i ambitnych osób, które chcą osiągnąć sukces. Link w opisie i przypiętym komentarzu.